Głównych, głównych miejscach i życzę Wam, aby te dwa dni spędzone przy szachownicy w Starym Sączu były naprawdę czasem fantastycznej sportowej rywalizacji, takiego główkowania, rozwoju intelektu, a przede wszystkim oddawania się swojej pasji, bo wierzę, że szachy są pasją każdego z Was, moją również.
Tak. To jest, to jest popieprzone, nie ma gońca, pionka wezmują.
Życzę zwycięstwa, zwycięstwa najlepszym, ale każdemu zwycięstwa ze sobą, zadowolenia z własnej gry.
Macie taki wyrok?
Cieszę się też, że, że turniej do Starego Sącza przyciągnął wielu gości, którzy może rzadziej mają tę okazję bywać.
Jak sąsiad mówię, nie.
Natomiast mam nadzieję, że jest to po jakiejś przerwie pierwszy turniej o Puchar Burmistrza Starego Sącza, taki mistrz, otwarte Mistrzostwa Starego Sącza w szachach, ale mam nadzieję, że to będzie impreza, która z każdym rokiem będzie coraz większą rangę zyskiwała, coraz więcej sponsorów, prawda? No a przede wszystkim coraz więcej zawodników i zadowolenia z gry. Także życzę, życzę przyjemnego czasu i no, zadowolenia z gry przede wszystkim.
Ja jeszcze chciałem taki komunikat, że ktoś, jak chodzi o noclegi, to musi być jakaś przerwa taka, że w pół do piątej ta pani w technikum, żeby się u niej, bo ona tylko wtedy będzie, w pół do piątej, musimy tak to zorganizować, te rundy, przerwę zrobimy. Przerwę obiadową tak liczę, że po czterech rundach, godzinę, tak? To jak chodzi o sprawy te techniczne. Tak. I ja tak myślę, że seniorzy, by, jest Kuba, taki zawodnik niepełnosprawny, żeby jednak czas po prostu za niego wykonywali, bo on tą ręką nie może.
Dlaczego przedłużasz?
Dobrze? Wyrażacie zgodę?
No.
No i zaraz, to było wszystko z tych spraw. To teraz sędziemu jeszcze głos oddam. Panie sędzio, jeszcze coś do powiedzenia ma pan? Wszystko jest ok? Wszystko. Wszystko to dobrze. To ile rund dzisiaj?
Ale nie wychodzi gra.
Dziś siedem, jutro cztery.
Dzisiaj siedem.
O dziewiątej jutro. Jutro o dziewiątej.
Akurat, akurat.
Dlaczego?
No bo nie.
Ja proponuję, ja proponuję
Nie,
No to
ósma piętnaście.
naprawdę nie.
słuchaj, z kotem wyjdziesz na spacer troszeczkę później.
Ale nie, nie tak, a poważnie, nie mówię.
Ale idą do kościoła na pół do ósmej, na tego, to zanim...
Jak?
No nie musisz, nie, nie
No.
To zrób o dziesiątej normalnie.
musisz o dziesiątej, tylko ten, no.
Ale o dziewiątej jest taka.
Tak, o dziesiątej jutro tak samo, co?
No co ty, nie?
O dziesiątej, dobrze.
Proszę.
Tylko niedziela przecież, o dziesiątej dzieci już muszą śniadanie zjeść.
Ty rano idą do kościoła rzeczywiście, idą na łóżku i co?
Tak.
To jest dobrze, że.